Sportowiec roku 2011. Pan Krzysztof Brzozowski. Jak tutaj mam napisane, jest lekkoatletą. Ale zaraz się Państwo przekonacie, że raczej do niego pasuje słowo ciężkoatleta. Urodzony 15 lipca, o proszę, 93 roku, więc jest raczkiem tak jak ja. Gdybyście Państwo chcieli nam składać życzenia, to ja jestem z 6 lipca, pan Krzysztof z 15. Od 2007 roku trenuje lekką atletykę w Płomieniu Sosnowiec. Specjalizuje się w konkurencjach rzutowych, kula i dysk. Mimo młodego wieku i krótkiego stażu treningowego osiągnął duże sukcesy na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej. W 2009 roku zdobył tytuł wicemistrza świata juniorów w pchnięciu kulą w Bressanone. Niesamowite. To moje ulubione miasteczko we Włoszech. I ono ma drugą nazwę, bo jest w Tyrolu, Brixen. A w 2010 roku podczas młodzieżowych Mistrzostw Igrzysk Olimpijskich w Singapurze wywalczył złoty medal i ustanowił rekord świata w pchnięciu kulą 5-kilogramową. Tu się dowiaduję, że to są różne wagi tych kul. Jest podporą drużyny seniorskiej i juniorskiej lekkoatletów MKS MOS Płomień w Ekstraklasie. I tutaj, proszę Państwa, jest szereg osiągnięć. Mistrzostwa Polski Juniorów w Toruniu, pierwsze miejsce. Mistrzostwa Europy Juniorów w Tallinie, pierwsze miejsce. Trzecie miejsce w pchnięciu kulą, już tą dorosłą, 7,26 kg, na Mistrzostwach Polski Seniorów w Bydgoszczy. Dech zapiera. I z Sosnowca w dodatku. Panie i panowie, Krzysztof Brzozowski. Bardzo mi miło. Gratuluję. O wręczenie nagrody panu Krzysztofowi Brzozowskiemu proszę pana prezydenta Kazimierza Górskiego.
Mam tą przyjemność po raz drugi. Cieszę się, że już w tej części seniorskiej kariery. Szanowni Państwo, ale nawiążę tutaj troszkę szerzej i wspomnę, że wiele lat temu Z wiceprezydentem Stefanem Płatkiem, zresztą przyjacielem naszego gościa, podejmowaliśmy decyzję o budowie stadionu lekkoatletycznego. Myślę, że tutaj dzisiaj na tej scenie jest jakby postać, która jest udowodnieniem tego, jak Stefan bardzo dobrze nas przekonał, że ten stadion lekkoatletyczny jest potrzebny. Krzysztofie, dziękuję Ci bardzo, ale chcę powiedzieć, że pośród wszystkich dyscyplin są takie dyscypliny, w których człowiek zmaga się z samym sobą, a pchnięcie kulą to jest taka dyscyplina, która Polsce przyniosła i obecnych bardzo ważnych sportowców. Ale ja wspominam w tym czasie również Władysława Komara. Miałem okazję go poznać i powiem szczerze, że Ty masz coś z tej postaci. Masz coś z tej postaci i gratuluję Ci i życzę Ci, żeby ten sukces Mistrzostw Olimpijskich powtórzyć już na olimpiadzie, która jest przed nami. A że ta rada, ta kadencja i poprzedniej idzie tym torem, to muszę się pochwalić. Mogę? Mogę, dobrze. Mam coś tutaj schowanego. Tak, tak, dobrze? O, i Jacku, zobacz. Dostaliśmy wczoraj, to znaczy dostałem ja na ręce dyrektora Musiru, bo nie miałem czasu pojechać, w Spale. Dostaliśmy nagrodę za to, że dbamy o tych sportowców wszyscy razem, mieszkańcy Sosnowca, i to dla Was jest ten medal. I dostaliśmy wielkie podziękowania za to, że budujemy infrastrukturę sportową, ale również za to, że zrobiliśmy to tak szybko w przypadku Orlika Zimowego, na którym w tym roku było 20 tysięcy dzieci przez zimę. Także pokazuje to, że też tak jak stadion MOS-u trafiona jest również ta inwestycja. Ja wręczając tą nagrodę chcę powiedzieć, że jest pewna sztafeta pokoleń, pewna sztafeta tych, którzy robią dobre i wielkie rzeczy dla tego miasta. My, samorządowcy, jesteśmy tylko po to, żeby im pomóc i jak jest tak wielki sukces, ich nagrodzić. I tą nagrodę, Krzysztofie, przekazuję Ci w imieniu tej sztafety pokoleń i Stefana Płatka również.
Oczywiście. Ten sukces to nie jest tylko mój sukces, to jest bardzo dużo osób zaangażowanych. Może pierw oczywiście od mojej osoby, ale również trener, który bardzo, bardzo się stara. Wytrzymuje wszystkie moje nerwy, moje naprężenia i stresy. Również moi rodzice, mój tata, moja mama, prezes klubu oraz Rada Miasta, która nas wspomaga. Te wszystkie elementy złożyły się, żeby od czterech oczywiście przez 4 te lata uzyskać bardzo dużą ilość osiągnięć, które zostały wcześniej wymienione. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za wsparcie i oczywiście za wiarę i nadzieję we mnie. Dziękuję jeszcze raz.
Pan Krzysztof Brzozowski. Proszę Państwa, a ja tak poproszę jeszcze w ramach kontynuacji brawa dla mamy. Bo gdyby mama tak smacznie nie karmiła... Mam rację? A kiwa głową, że tak. No,